Witajcie kochani! Dziś zapraszam Was na IKEA Haul, czyli przegląd rzeczy do domu, które kupiłam pod koniec 2024 roku. Pokażę Wam, co moim zdaniem warto kupić i które produkty się u mnie sprawdziły. Zapraszam na odcinek. Zmiana aranżacji w mieszkaniu konieczna była ze względu na mojego psa. Dopóki misia była malutka, nie dosięgała do szafek pod telewizorem, na którym stoją rośliny doniczkowe. W drugim rzędzie ustawiłam trujące rośliny, a w pierwszym te bezpieczne dla zwierząt oraz też inne przedmioty, które blokują dostęp do tych roślin mniej bezpiecznych. Moja mopsiczka jednak bardzo szybko rośnie i ostatnio wykazuje zainteresowanie tą szafką, dlatego uznałam, że czas poprzestawiać te rośliny i te, które potencjalnie mogą być trujące dla zwierząt w przypadku spożycia, postanowiłam postawić na wyższych szafkach. Nie mam ich w mieszkaniu zbyt wiele i tu z pomocą przyszła mi IKEA. Kupiłam u nich bardzo tani regał metalowy i planuję na nim postawić rośliny. Jak widzicie, pies regularnie przypominał mi o tym, że czas już rozpakować ten mebel i w końcu go złożyć. No i nastał ten dzień, postanowiłam tego dokonać. A zatem pierwszy z prezentowanych w tym przeglądzie produktów z IKEA jest regał o nazwie Baggebo za 69 zł. Jest to regał w kolorze białym, wykonany został z metalu. Jego wymiary to 60 cm szerokości, 116 cm wysokości i 25 cm głębokości. Regał jest wykonany z metalu, ma bardzo schludny, prosty wygląd i myślę, że rośliny doniczkowe będą się na nim prezentowały fenomenalnie. Ale zaraz, zaraz, gdzie jest reszta instrukcji? Oddawaj to, złodzieju, bo muszę złożyć regał. Skoro regał gotowy, czas na zmianę aranżacji. Te mniejsze rośliny pójdą na regał, a te większe na półki.
Przy okazji pokażę Wam, co odkryłam w jednej z doniczek. Urósł mi grzybek, słuchajcie, w palmie. Przyznaję, często podlewałam tę palmę, bo podobno lubią wilgoć, no ale jestem w szoku, że urósł mi taki grzybek z kapeluszem. Nawet nie to, że roślinka zgniła, tylko po prostu urósł w niej grzybek. Czy Wam kiedyś też się coś takiego przytrafiło? Bo ja jestem w szoku. Najpierw postawiłam zamiokulkas za zasłoną, bo podobno lubią cień, a monstera wylądowała na tej szafce. Ale jakoś nie jestem przekonana, czy to dobrze wygląda. Ja zawsze przekładam wszystko po milion razy, nim zdecyduję się na ostateczną wersję. Koniec końców chyba ułożę to tak. Kolejny produkt z IKEA, z którego jestem zadowolona, to ta mała sztuczna choinka z kolekcji Winterfint za 9,99. Jest dość maleńka, ale wygląda jak żywa. No i przede wszystkim jest bezpieczna dla mojego psa. Na razie na tej półce pod telewizorem jest pusto, ale to nie koniec. Coś tutaj jeszcze dołożę. Po bardzo wielu przemyśleniach i przekładaniu rzeczy po milion razy w tej i z powrotem, koniec końców moje dekoracje prezentują się tak. A to regał z IKEA przyozdobiony kwiatami w całej okazałości. Do tych roślin doniczkowych moja misia już nie dosięgnie. Regał został ustawiony w sypialni, co jest z korzyścią dla mnie, bo podobno akurat te kwiaty produkują dużo tlenu, także myślę, jest to zmiana na plus. A Wy co sądzicie? No to teraz czas na garść kolejnych inspiracji, które pomogą w lepszej organizacji mieszkania. Kolejny zakup z IKEA, z którego jestem zadowolona, to taki plastikowy pojemnik na żywność za 19,99. Jest to naprawdę spory pojemnik, bo ma aż 10,6 litra pojemności. No i do tego pojemnika możemy dokupić pokrywkę prostokątną za 14 zł. Jest to pokrywka bardzo szczelna, pasuje do wszystkich prostokątnych pojemników na żywność z kolekcji IKEA 365+. Na pewno część z Was kojarzy te pojemniki na żywność. Ja kupiłam te pojemniki dlatego, bo kiedyś miałam inwazję moli spożywczych i chciałam przechowywać sypkie produkty, takie jak makarony, kasze, w takich dużych pojemnikach z taką właśnie szczelną pokrywką, ale aktualnie przechowuję w nich karmę dla psa i też znakomicie mi się ten pojemnik sprawdza, bo jest bardzo właśnie szczelny, dzięki czemu w szufladzie nie pachnie karmą, tylko jest ładny zapach.
Wycieraczka o wymiarach 40 na 60 cm za zaledwie 17,99. Jest to wycieraczka wykonana z włókna pochodzącego z orzechów kokosowych. To wytrzymały materiał, który wnosi nieco rustykalny charakter. Początkowo ustawiłam tę wycieraczkę przed drzwiami balkonowymi, ponieważ idzie zima i myślałam, że będzie się wnosić trochę śniegu do mieszkania. Ale koniec końców postanowiłam, że wycieraczka wyląduje przed drzwiami wejściowymi. Wycieraczka o nazwie Secretes, wymiary 60 na 90 cm i kosztuje 19,99. Ten zabawny wzór tworzy przyjazną atmosferę, gdy goście wchodzą do domu. Dlatego chciałam najpierw, żeby ta wycieraczka była przed drzwiami wejściowymi, ponieważ jest dość pokaźnych rozmiarów, więc będzie idealna, żeby nie nanieść brudu do reszty mieszkania. Ale koniec końców z kolei ta wycieraczka trafiła przed drzwi balkonowe. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że gdy wycieraczka jest w tym miejscu, to wnętrze nabiera przytulności. Co o tym myślicie? Słoik z pokrywką o nazwie Crosamos za 14,99. Słoik z pokrywką korkową Winterfind za 29,99 oraz słoik z pokrywką szklany w czarnym kolorze za 29,99. Ten słoik jest szklany, a mimo to, przez to, że jest w czarnym kolorze, takim matowym, to nie widać, co jest w środku. Dlatego pomyślałam, że będzie idealny do przechowywania psiej karmy, która nie wygląda najlepiej. Ma 1,1 litra pojemności i bardzo szczelną pokrywkę, dzięki czemu nie będzie czuć zapachu karmy. Pojemnik Winterfind ma 0,9 litra. Niestety ten słoik nie ma już tak szczelnej pokrywki, ale za to ma przepiękny ciemnozielony kolor i wygląda fantastycznie. Myślę, że nada się na cukierki, których akurat teraz nie mam, ale gdy będą zbliżały się święta, na pewno coś się znajdzie. Słoik Crosamos ma 1 litr pojemności i jest idealny do dżemów, marynowanych warzyw czy domowego musli. Szczelne wieczko zachowa wszystkie dobre smaki. Jest to słoik idealny na przetwory. Ale ja postanowiłam, że będę w nim przechowywać sól. W poprzednim słoiku, jak widzicie, sól się zbrylała. Ten słoik nie był szczelny i dostawała się do środka wilgoć. Mam nadzieję, że w tym słoiku nie będę już miała tego problemu. No a poza tym kolor jest tak piękny, że sól widoczna przez to czerwono-brązowe szkło będzie wyglądać świetnie.
Kosz z klipsem o wymiarach 22 na 26 na 19 cm za 19 zł. Za pomocą takiego wiszącego kosza możesz łatwo zyskać dodatkową przestrzeń do przechowywania w szafce lub pod szafką na kubki, słoiki, ale ja wykorzystam ją inaczej, jak zobaczcie sami. W łazience bardzo brakowało mi otwartej półki, na której mogłyby wysychać mokre szczoteczki do zębów po użyciu albo irygator do zębów. No nie mam takiej półki, dlatego wymyśliłam, że kupię właśnie taką wiszącą półkę i przyczepię ją łatwo, bez wiercenia pod moją szafką. Będę tam odkładać irygator po użyciu, a gdy wyschnie, schowam go do zamykanej szafki. A to kolejne niestandardowe wykorzystanie produktu z IKEA. Są to dwie pokrywki Kuggis, które pasują do pojemników o tej samej nazwie. Większa pokrywka ma wymiary 26 na 35 cm i kosztuje 15 zł, a mniejsza ma wymiary 18 na 26 cm i kosztuje 10 zł. Ja wykorzystam je jednak nie jako pokrywki do pojemników, ale jako podstawki w mojej szafce łazienkowej. No, może nie pasują idealnie, ale prawie. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za szafka łazienkowa, to jest to szafka Enhet o szerokości 60 cm, wysokości 75 cm i głębokości 30 cm. Aktualnie taka szafka kosztuje 190 zł.
Wagsion to zestaw 4 sztuk malutkich ręczniczków do rąk. Każdy z nich ma wymiary 30 na 30 cm. No i zestaw takich 4 ręczniczków kosztuje zaledwie 9,99. Taki ręcznik przyda się nie tylko w łazience, ale też w kuchni jako ścierka. Ponieważ sztuk jest 4, to można na bieżąco te ręczniki prać. Kiedy reszta jest w praniu, jeden zawsze czysty będzie wisiał na haczyku przy zlewie. Kolejny fajny zakup z IKEA to torba do przechowywania za 24,99. Jest to torba o nazwie Stuk. Jej wymiary to 34 na 51 na 28 cm. Nadaje się do przechowywania ubrań, dlatego że ma takie siatki wentylacyjne w narożnikach, co umożliwia cyrkulację powietrza. Jeżeli zastanawiacie się, które pojemniki pasują do szafek Besta, to między innymi pasuje do tej szafki właśnie ta torba Stuk. Kupiłam ją z tego powodu, bo chciałam, żeby mi tutaj idealnie pasowała. A w tej torbie chcę przechowywać koce, które normalnie są na kanapie, na sofie i na nich przesiaduje w ciągu dnia moja mopsiczka Misia. Chciałam, żeby te koce miały swoje miejsce, gdzie można je będzie schować, żeby właśnie nie siedziały w jakichś szczelnych pojemnikach, tylko właśnie, żeby umożliwić im tą cyrkulację powietrza. Dlatego ten pojemnik nada się idealnie, tym bardziej, że szafka też ma ażurowe drzwiczki, więc przewiew będzie zapewniony. Kolejny produkt z IKEA to łańcuch świetlny z 12 żarówkami o nazwie Solvinden. Są to lampki z letniej kolekcji. Pamiętam, jak były reklamowane właśnie na balkon. Są to lampki na baterię i już wtedy mnie kusiły, ale cena była nieco za wysoka. Kosztowały bowiem 69,99. No i teraz słuchajcie, hit, bo do 30 października, a więc zostało Wam jeszcze kilka dni, możecie kupić te lampki w cenie 29,99. Obniżka jest znaczna. Lampki zasilane są na baterię, potrzebne są 3 sztuki. No i oczywiście te lampki wcale nie muszą być na balkon. Myślę, że będą bardzo ładnie wyglądały w mojej sypialni.
Te lampki również są w obniżonej cenie do 30 października, kosztują 15,29, a ich standardowa cena to 17,99. Są to lampki na baterię. Kupiłam je dlatego, że moje lampki choinkowe przełożyłam do takiego słoika i tym razem przymocowałam je do tego słoika na stałe, jak widzicie, więc nie będę mogła ich w tym roku wykorzystać na choince. Dlatego kupiłam nowe. Przyczepię je pod szafką, a gdy będą zbliżały się święta, zdejmę je i zawieszę na choince. I ostatni z prezentowanych dziś produktów to torba termiczna o nazwie Frakta za 12 zł. Jej wymiary to 38 na 40 cm. Ta torba jest po prostu fantastyczna. Ja już jedną mam. Tę kupiłam specjalnie dla mojej mamy, bo jej się ta torba bardzo podobała. Jest to poręczna torba chłodząca z uchwytami, ale to, co w niej wyjątkowe, to to, że ma zapięcie na rzepy, dzięki czemu naprawdę jest bardzo szczelna. To zapięcie nie rozłazi się tak jak w przypadku zapięć plastikowych. No i przede wszystkim można ją przechowywać na płasko, dzięki czemu nie zajmuje wiele miejsca w szafie. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że obejrzeliście mój IKEA haul do końca. Mam nadzieję, że ten przegląd rzeczy z IKEA zainspiruje Was do zmian w Waszych wnętrzach albo że pomoże Wam w codziennym funkcjonowaniu. Jeśli macie swoje ulubione produkty z IKEA albo znaleźliście coś ciekawego w tym filmie, dajcie znać w komentarzach. Chętnie poczytam Wasze opinie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.